Każda dziedzina, każde hobby czegoś nas uczy. Podobnie jest z jeździectwem. Jak patrzymy na jeździectwo, to widzimy człowieka siedzącego na koniu, na półtonowym stworzeniu, prowadzącym go tam, gdzie chce. Czy to na przeszkody, czy to do wykonania pewnych układów ujeżdżeniowych. Widzimy, jak ten mały człowiek panuje nad tym wielkim monstrum. Jak ten mały umysł człowieka potrafi opanować te półtonowe ciało konia składające się z żywych mięśni. Ale patrząc na to, nie widzimy tego, co jest pod spodem. Widzimy tylko pewien wierzchołek człowieka, który panuje nad dużym zwierzęciem, ale nie widzimy też często, co za tym się kryje. Bo samo jeździectwo być może zbyt wielu rzeczy nie uczy. No tak jak widzimy człowieka siedzącego na koniu, potrafiącego go kierować. Ale tak naprawdę jeździectwo samo w sobie jako jazda, jako siedzenie w siodle, kierowanie koniem jest bardziej umiejętnością siedzenia w siodle. Jeżeli próbowaliście kiedyś jazdy konnej, to wiecie, że na początku jest to dosyć wymagające. Raz, że jest się dużo wyżej niż na przykład na rowerze, wymaga to pewnej równowagi, że koń chwieje się na lewo, na prawo, do przodu, do tyłu, jak jedzie to już we wszystkie kierunki, więc jest to jakaś umiejętność utrzymania równowagi. Potem jest umiejętność budowania mięśni, kiedy pracujemy, zaczynamy pracować w różnych rodzajach dosiadu, gdzie na początku w pełnym siadzie najbardziej nas wybija, ale jest jeszcze ten półsiad, gdzie jesteśmy lekko nad siodłem, trzymamy się. Co prawda łatwiej jest nam utrzymać równowagę, no bo nasze nogi działają jak sprężyna, ale z drugiej strony dużo szybciej się nasze nogi męczą. Więc można powiedzieć, że jeździectwo uczy, rozwija nasze ciało, bym powiedział. Rozwija naszą równowagę, rozwija nasze mięśnie. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Bo bardziej kluczowe od samego jeździectwa jest ten kontakt człowieka z koniem. Jest ta praca z koniem. Bo praca z koniem nie ogranicza się tylko do siedzenia w siodle i jazdy, ale ogranicza się, nie ogranicza, właśnie rozwija się przez budowanie relacji z tym koniem. Budowanie relacji poprzez zrozumienie jego natury oraz posługiwania się jego językiem. To nie jest łatwe nam, ludziom, drapieżnikom, posługiwać się językiem koni, roślinożerców.
I nabieranie tych umiejętności, posługiwanie się tym językiem właśnie nas rozwija. Niemniej prawdziwi jeźdźcy, którzy mocno rozwinęli swoje umiejętności, to ci, którzy pracowali z koniem wszechstronnie. To znaczy dla nich jeździectwo to nie jest jazda, to jest bardziej rozmowa z koniem, gdzie ta rozmowa rozpoczyna się w momencie pierwszego kontaktu z koniem, w momencie, kiedy wchodzimy do boksu, czy w momencie, kiedy idziemy na padok po konia, potem czyścimy tego konia, to tak naprawdę nie czyścimy konia, tylko z nim rozmawiamy, a przy okazji go czyścimy. Podobnie siodłamy go, rozmawiając z nim. Idziemy z nim na plac, rozmawiając z nim. Jest bardzo wiele elementów, jest bardzo wiele składowych, które definiują naszą postawę. To znaczy, powiem wam, że ludzie, którzy naprawdę potrafią sobie poradzić z koniem, których naprawdę rozwinęła ta dziedzina, to ci, którzy właśnie nawet w takich drobnych rzeczach rozmawiają z koniem, dyskutują, bym powiedział nawet, gdzie prowadząc konia, to nie jest tylko kwestia prowadzenia konia, tak jak prowadzenia roweru. Tam jest kwestia przekonania konia, aby właśnie z nami poszedł, tam gdzie my chcemy. To nie tylko prowadzenie konia. Za to ludzie, którzy mają bardzo słabe osiągnięcia albo często mają wypadki z koniem, to właśnie osoby, które takie podstawowe czynności ograniczają tylko właśnie do podstawowych czynności, czyli po konia trzeba pójść na padok, trzeba go przyprowadzić, wyczyścić, osiodłać, zaprowadzić na plac, wsiąść i pojechać. Nie, to się ogranicza do jednej rzeczy. Do przekonania konia do tego, że warto z nami przebywać. A te wszystkie inne czynności są przy okazji i nieważne jakie by one były, jeżeli mamy zbudowany ten fundament, czyli tą relację z tym koniem. Więc nakreślając, czym jest tak naprawdę ta praca z koniem, możemy teraz dostrzec, jakie cechy i umiejętności tak naprawdę rozwijamy w kontakcie z koniem. Otóż powiem wam, tak jak praktycznie każdy może nabyć umiejętność kierowania każdym samochodem. Bo samochody są z grubsza podobne. Mają kierownicę, mają skrzynię biegów. Jedynka jedziemy powoli, dwójka jedziemy trochę szybciej. Ale jednak z końmi jest zupełnie inaczej. Bo jakby to można przyrównać, nie każdy człowiek może pracować z każdym koniem, ponieważ nie każdy człowiek jest godny pracy z każdym koniem. Niektóre konie są bardziej wymagające. Nie pod tym kątem, że ciężej je opanować. To jest takie, znowu, jedynie wierzchołek góry lodowej. Ale co się za tym kryje? To się kryje to, że osoba mniej pewna, mniej zdecydowana nie może mówić, co ma robić osobnik bardziej zdecydowany i bardziej pewny.
Zobaczcie, że nauka pewnych sygnałów języka konia na zasadzie pociągnij tu, naciśnij tu, to koń pojedzie tak lub tak, to są tylko mechaniczne elementy, które są jak zmiana skrzyni biegów czy kierowanie kierownicą w samochodzie. Ale jest jeszcze pod tym cała ta otoczka, która sprowadza się do tego, w jakim jesteśmy. Bo praca z koniem to jest budowanie relacji. To jest tworzenie z nim stada. I w tym stadzie komunikujemy się na zasadzie przewodnika i reszty stada. Żeby być przewodnikiem, musimy nabyć pewnych cech. Musimy nabyć pewnych umiejętności. Musimy myśleć jak przewodnik, myśleć jak przywódca. Nie uczymy się tego pierwszego dnia. My to nabywamy miesiącami, latami. Oczywiście są osoby, które pierwszy raz wsiadają na konia i już są w stanie samodzielnie jeździć, ale są także osoby, które jeżdżą wiele lat i nie są w stanie zejść z tej przysłowiowej lonży. Czym te osoby się różnią? Otóż różnią się charakterem. Tak jak wspomniałem, nie każdy człowiek może opanować każdego konia, ponieważ nie każdy koń chce się słuchać każdego człowieka. I to wynika właśnie z postawy danego człowieka. Osoby mniej pewne, mniej zdecydowane nie będą w stanie opanować koni bardziej pewnych i bardziej zdecydowanych. Ale siłą rzeczy będą musieli, skoro przychodzą na jazdy, skoro pracują z tymi końmi. Więc co tutaj się dzieje? Jeżeli mamy dobrego trenera, jeżeli mamy dobrego instruktora, to on nie będzie nas uczył tylko kierowania czy umiejętności siedzenia w siodle, ale on będzie kształtował w nas cechy przewodnika dla tego konia. Będzie nas budował pewność siebie, zdecydowanie, cierpliwość, zrozumienie pewnych sygnałów i języka, jakim posługują się konie. To są cechy, które rozwijamy w swojej pracy. Poprzez mądrą pracę, poprzez sukcesy w tej pracy. I jeden z elementów chciałbym Wam przedstawić właśnie budujący naszą pewność, bo to jest dosyć abstrakcyjne pojęcie. No, pracujemy z koniem. W jaki sposób mamy budować naszą pewność? Zdecydowanie. No, możemy nacisnąć tutaj, pociągnąć tutaj, w jakiś sposób ustawić swoje ciało, ale jakoś ciężko sobie nam wyobrazić, żeby to wpływało jakoś na nasz charakter. Jest bardzo wiele czynników wpływających na poszczególne elementy naszego charakteru.
I jeden z nich Wam przedstawię, a mianowicie pewność siebie, która jest kluczowa w pracy z koniem. Bo możemy posługiwać się tym językiem koni w sposób chaotyczny, niedokładny, może nawet po części niezrozumiały dla konia. Ale jeżeli mamy w sobie tą pewność siebie, to koń i tak chętnie będzie się z nami komunikował i będzie się starał zrozumieć, co do niego mówimy. Analogiczna sytuacja. Jeżeli nasze sygnały do konia dajemy w sposób dokładny, zrozumiały, ale brak nam w sobie tej pewności, to koń będzie oczywiście rozumiał, co do niego mówimy, ale nie będzie chciał tego dla nas zrobić. To tak jakbyśmy wsiedli do samochodu, odpalili silnik, wrzucili jedynkę, gazowali, a samochód nie chciałby ruszyć, ponieważ stwierdził, że dzisiaj to on decyduje, czy jedziemy, czy nie. Wśród koni właśnie jest w ten sposób. Dlatego tak łatwo nam prowadzić pojazdy mechaniczne, a tak trudno jest nam pracować z końmi. Ponieważ z samochodem nie musimy dyskutować o tym, kto jest dzisiaj pewny, zdecydowany. Przy koniu ma to znaczenie. I jest taki jeden element, który buduje w nas pewność siebie. A jest tym elementem nastawienie. Jest jedna rzecz, która definiuje sukces, a także porażkę w naszej pracy z koniem. Ta rzecz jest jeszcze zanim podejdziemy do konia. Ta rzecz jest jeszcze zanim koń nas w ogóle zobaczy. Tą rzeczą jest nastawienie. Jest to, co mamy w głowach. Czy w głowie mamy obraz tego, jak pracujemy z koniem, jak koń chętnie wykonuje nasze polecenia? Czy może w głowie mamy obraz tego, jak koń nam się przeciwstawia, ponieważ słyszeliśmy historię, ponieważ przeciwstawiał się wcześniej i to pamiętamy, że były problemy w prowadzeniu go, że były problemy przy czyszczeniu, że próbował nas ugryźć, kopnąć, a w czasie jazdy w ogóle nie pozwalał nam sobą kierować. Jeżeli takie myśli zawładną naszą głową, to mamy gwarancję, że koń właśnie tak zrobi. Dlaczego? Ponieważ wyczuje w nas swoją niepewność. Wyczuje w nas swoje negatywne myśli, czy w nas nasze negatywne myśli. I to spowoduje, że nie będzie chciał oddać sterów nad sobą właśnie nam. Ponieważ jest to dla niego kwestia życia i śmierci. On nie da się prowadzić osobnikowi, który jest niepewny, niezdecydowany i pełen obaw, ponieważ taki osobnik może go zaprowadzić wprost na drapieżników.
Konie poszukują godnych siebie przewodników, pewnych, zdecydowanych. A to nie bierze się znikąd. To siedzi w naszych głowach, nie w naszym ciele. Tak powiem, nasze ciało jest kontrolowane przez nasz umysł, a nasz umysł jest kontrolowany właśnie przez nas. To my decydujemy, co w tej głowie będziemy mieli i jakie obrazy nam będą się przewijały. To nie jest łatwe. Ale zobaczcie, że praca z koniem tutaj jest bardziej pracą psychologiczną niż fizyczną. Co na początku wydawało się być zupełnie na odwrót. Człowiek siedzący na wielkim koniu, panującym nad tym wielkim stworzeniem, na pewno potrzebuje wiele siły. Nie. On potrzebuje odpowiedniego nastawienia. On musi być tym przewodnikiem. Jeżeli idąc do konia będziemy pełni pozytywnych myśli, pozytywnych w sensie będziemy mieli w głowie plan, co chcemy zrobić z koniem, ale z drugiej strony będziemy mieli obraz tego, jak koń te ćwiczenia wykonuje. Budujemy w sobie pewność, ponieważ nawet przez myśl nam nie przejdzie, że mogłoby coś nam nie wyjść. Oczywiście, takie rzeczy także się zdarzają, że koń nie zrozumie pewnych sygnałów albo nawet nam odmówi. Ale znowu w głowie mamy, jak znów wraca na tą właściwą ścieżkę. Próbujemy znaleźć rozwiązanie. Myślimy o rozwiązaniu, a nie o problemie. Bo w końcu chcemy znaleźć rozwiązanie, a nie tkwić w problemie. Skoro chcemy właśnie rozwiązywać nasze problemy, to czemu zajmujemy naszą głowę problemami? Problemy powinny stanowić jakiś minimalny element. Po prostu się pojawiło, trzeba zaakceptować to, że jest jakiś problem, ale nie rozważać go. Rozważać, jak go rozwiązać. Jak koń znów wraca na tą właściwą ścieżkę. Nie spinać się także niepotrzebnie, bo to także wydłuża pozostanie w tym problemie. Nasze myśli, to co mamy w głowach, definiuje nasz sukces tak samo jak definiuje naszą porażkę. To nie jest jakiś czynnik zewnętrzny, że koń ma zły dzień, że jest zła pogoda, że czegoś się wystraszył. To są jakieś chwilowe problemy. Ale ten fundament stanowią nasze myśli, nasza postawa. I jeżeli pracując z koniem, choćby przez te 90% czasu będziemy w nastawieniu przewodnika, będziemy mieli pozytywne myśli, to to będzie budowało nasz charakter, będzie budowało nasze nawyki. Jeżeli przez większość czasu o czymś myślimy, to później łatwiej nam przyjdzie znowu myśleć o tym samym. I nieważne, czy to będzie coś pozytywnego, czy negatywnego. To dlatego właśnie ludzie pracujący z koniem dzielą się na tych, co sobie zawsze radzą z końmi, prawie zawsze sobie radzą z końmi i na tych, którzy prawie nigdy sobie nie radzą z końmi. Ponieważ ich myśli doprowadziły do ich nawyków myślenia.
Oni myślą pozytywnie, ponieważ już wcześniej myśleli pozytywnie. Albo myślą negatywnie, ponieważ już wcześniej myśleli negatywnie. Ale to oni wybrali, świadomie lub nie, zdefiniowali swój sukces lub porażkę w pracy z koniem.